Dzień dobry, ja nazywam się Dariusz Furtacz i dzisiaj porozmawiamy o szkoleniu B H P dla właścicieli firm. Mianowicie, kiedy właściciel firmy nie musi mieć szkolenia B H P i analogicznie, kiedy musi. Jak już porozmawiamy sobie o tym, kiedy musi mieć szkolenie, to porozmawiamy sobie też o tym, co ono mu daje poza oczywistym plusem, czyli spełnienie wymogów prawa i nie narażanie się na ewentualne mandaty. A więc zaczynamy. To kiedy nie muszę mieć szkolenia B H P? Mianowicie nie musisz mieć szkolenia B H P dla osób, dla pracodawców i osób kierujących pracownikami, jak sama nazwa wskazuje, wtedy, kiedy nie jesteś pracodawcą ani nie kierujesz pracownikami. W związku z powyższym, jeżeli masz firmę, w której sam jesteś sterem i okrętem, nie musisz mieć szkolenia B H P. Oczywiście warto, żebyś miał, bo w każdej firmie, w każdej działalności są jakieś zagrożenia, natomiast nie ma przepisu, który nakazuje ci mieć takie szkolenie. Czyli jeżeli masz jakiś sklep stacjonarny, ale sam tam robisz wszystko, sprzedajesz, dowozisz towar i tak dalej, lub masz sklep internetowy, ale też sam zajmujesz się wszystkim, lub jeżeli prowadzisz usługi różnego rodzaju, nie ma znaczenia, bo tu żadna branża nie jest wyciągnięta z tego przepisu, ale jeżeli te usługi świadczysz sam, nie ma znaczenia, czy robisz programy komputerowe, czy kładziesz płytki, to nie musisz mieć szkolenia B H P. Oczywiście jest jeden wyjątek. Jeżeli będziesz świadczył usługi dla dużych koncernów, zwłaszcza międzynarodowych, one posiadają zintegrowane systemy bezpieczeństwa i będą wymuszali na tobie szkolenie B H P. Czyli jeżeli będziesz chciał do takiego koncernu pojechać i zrobić dla nich pewną usługę, to czy dostarczyć im jakiś towar, to najprawdopodobniej będą od ciebie wymagali szkolenia B H P. W innym filmie sobie powiemy dlaczego i w jakich okolicznościach, natomiast tu jest temat szkolenia B H P dla pracodawców i osób kierujących pracownikami, więc nie będziemy tego tutaj rozwijać. Pojawią się inne filmy i, i będzie można odnaleźć tą informację.
Natomiast kiedy musisz mieć szkolenie B H P? Szkolenie B H P musisz mieć zawsze, kiedy kierujesz pracownikami. I nie ma tu żadnego znaczenia, czy kierujesz nimi na podstawie umowy o pracę, czyli zatrudniasz kogoś, podpisujesz z kimś umowę o pracę na pełny etat, czy spisujesz z kimś tak zwaną umowę cywilnoprawną, mam tu na myśli umowę zlecenie bądź umowę o dzieło, bo często w tych wypadkach przy umowach cywilnoprawnych właściciele firm myślą, że są zwolnieni z przestrzegania przepisów B H P i tu niestety się mylą. Najczęściej dowiadują się o tym w trakcie kontroli z inspekcji pracy czy innej instytucji. Ponieważ jest przepis, który mówi, że odpowiadasz za bezpieczeństwo i higienę pracy również za osoby zatrudnione na innej podstawie niż umowa o pracę, a także za osoby świadczące działalność gospodarczą na Twoim terenie. W związku z powyższym, jeżeli za nich odpowiadasz i masz jakby kierować nimi w pracy i ich nadzorować, to samo przez się się rozumie, że potrzebujesz mieć szkolenie B H P dla osób kierujących pracownikami, chociażby dlatego, żebyś wiedział, co sprawdzać. Po drugie, jeżeli przyjmujesz kogoś na umowę nawet cywilnoprawną, to musisz wskazać mu zagrożenia, jakie istnieją w Twojej działalności. I oczywiście możesz je sobie wymyśleć, natomiast podpisując się pod szkoleniem, musisz udokumentować, że sam jesteś przeszkolony. Już nie mówię tu nawet o takich aspektach, że jako właściciel firmy, czy pracodawca, czy osoba kierująca pracownikami, bierzesz udział w ocenianiu ryzyka, jakie istnieje w Twoim przedsiębiorstwie. Mam na, mam na myśli ryzyko zawodowe. Jest taki dokument ocena ryzyka zawodowego, na ten temat też pojawi się film, w którym musisz wyszczególnić, jakie ryzyka istnieją w Twojej firmie, czy przy Twoich usługach, czy to są ryzyka dopuszczalne, czy niedopuszczalne, czy takie ryzyko jesteśmy w stanie, innymi słowy, zaakceptować i jakie są metody eliminacji tego ryzyka. Podam prosty przykład. Jeżeli ktoś pracuje w firmie budowlanej i podchodzi w okolice rusztowania, gdzie może mu coś spaść na głowę, Istnieje ryzyko nawet śmierci, jeżeli coś ciężkiego spadnie mu na głowę. W związku z powyższym jednych ze, jednym ze sposobów zabezpieczeń jest kask. Innym ze sposobów jest zabezpieczenie rusztowania. Jeszcze innym są jakieś daszki i tak dalej, i tak dalej. I w każdej pracy istnieje jakieś ryzyko, któremu należy przeciwdziałać. Załóżmy, ktoś jest kierowcą, istnieje ryzyko wypadku komunikacyjnego. W związku z powyższym trzeba przeciwdziałać temu ryzyku. Jedną z metod przeciwdziałania są przerwy w pracy, kiedy pracownik może się zrelaksować. Nawet kilkuminutowa przerwa w ciągu godziny powoduje, że wsiadając za kierownicę, z powrotem można się lepiej skupić na prowadzeniu. Jeżeli ktoś pracuje przed komputerem i w niezmienionej pozycji siedzi przez godzinę czasu i nie ma znaczenia, czy to jest osoba mająca, prowadząca jakieś rachunki, czy pisząca program komputerowy. Jeżeli ktoś przez godzinę siedzi i nie zmienia pozycji ciała, to jest to ryzyko dla jego chociażby układu mięś-, mięsno, mięśnioszkieletowego. W związku z powyższym jedną z metod przeciwdziałania jest też pięciominutowa przerwa, ale nie przełączająca, nie z sytuacji, kiedy pracownik przełącza się między programami komputerowymi i teraz w pięciominutowej przerwie, nie wiem, obejrzy sobie Facebooka, ale taka przerwa, w której będzie się wymagało, żeby ten pracownik wstał od komputera, przeszedł się, może, nie wiem, zrobił kilka ćwiczeń, czy napił się kawy, herbaty. Chodzi o to, żeby organizm zmienił pozycję ciała. I w zależności w jakiej branży pracujesz, różne zagrożenia będziesz miał w zakładzie pracy, czy w firmie, czy na swoim terenie, jak to nazwiemy, nie ma za dużego znaczenia. I wpuszczając tam osoby, niezależnie czy na podstawie umowy o pracę, czy innych umów, musisz znać zagrożenia, musisz im przeciwdziałać i musisz poinformować te osoby o tych zagrożeniach. W związku z powyższym musisz mieć szkolenie B H P. I teraz kolejny aspekt, co daje Ci szkolenie B H P. Mianowicie szkolenie B H P powinno dać Ci wiedzę. I zachęcam, żeby wybierać tak firmę szkoleniową, która poz-, yy, da Ci jakby w, w ramach szkolenia jakiś czas powiedzmy, darmowych porad czy konsultacji. Po co to jest? Po to mianowicie, że jak się wydarzy coś, z czym nie miałeś jeszcze do czynienia, to żebyś miał kogo spytać. Podam case study sprzed paru miesięcy. Zgłosił się do mnie właściciel firmy, który zatrudniał osoby na podstawie umów cywilnoprawnych. Była to firma budowlana. Któregoś dnia pracownik spadł z drabiny z kilku metrów i zrobił sobie krzywdę. Nie będę wchodził w szczegóły, ale były tam pewne złamania, potem był w szpitalu i tak dalej, i tak dalej. Problem pojawił się wtedy, kiedy pracownik, znaczy osoba na umowie cywilnoprawnej, żebyśmy byli precyzyjni, to nie nazywa się pracownik, ale zleceniobiorca, o, powiedzmy. Problem pojawił się wtedy, kiedy zleceniobiorca zgłosił się do zusu o wypłatę odszkodowania za wypadek. A okazało się, że pracodawca nie spełnił formalności związanych z wypadkiem przy pracy. Na ten temat też na tym kanale znajdziecie film. W związku z powyższym pracodawca był w kłopocie, ponieważ miał termin czternaście dni na sporządzenie protokołu powypadkowego, a tego nie zrobił. Z czym to się wiąże? Wiąże się między innymi z tym, że jeżeli wypadek przy pracy jest ciężki, zbiorowy lub śmiertelny, to trzeba zawiadomić jeszcze inspekcję pracy i prokuraturę. I wyobraźmy sobie sytuację, że tego nie zrobiliśmy, a jest przepis mówiący, że nieznajomość prawa nie zwalnia nas z odpowiedzialności. Już nie chcę nikogo straszyć, jakie konsekwencje mogą być, natomiast yy, takie są przepisy i musimy sobie z tego zdawać sprawę. I każdy właściciel firmy mu powinien według mnie mieć kogoś, z kim będzie konsultował takie rzeczy. Bo ja sobie zdaję sprawę, że jeżeli na przykład, nie wiem, jestem dekarzem i naprawiam dachy, wymieniam dachy i tak dalej, być może nie mam czasu na dokształcanie się nie wiadomo jak szczegółowe z prawa pracy i z innych przepisów, które ustawodawca chce, żebym znał. Ale jeżeli wziąłem szkolenie B H P w firmie, która zapewnia mi możliwość konsultacji, to ja w każdej chwili, jeżeli coś będzie niepewne, mogę zadzwonić i spytać, czy wtedy muszę to, czy tamto, czy coś jeszcze innego. I to jest wtedy idealna współpraca, bo znając się na jakimś aspekcie, zajmujesz się swoją pracą, a nawet raz w tygodniu pięciominutowa rozmowa z kimś, kto się zajmuje prawem pracy, pomoże ci prowadzić firmę zgodnie z przepisami. Bo oczywiście najlepiej nauczysz się po szkodzie, czyli przyjdzie do ciebie kontrola, dostaniesz tysiąc czy tysiąc pięćset złotych mandatu i wtedy już zapamiętasz do końca życia, że pewien przepis był niespełniony lub był spełniony. Natomiast no nie, nie na tym mi zależy, nie po to ten kanał prowadzę, żeby do takich sytuacji dochodziło. Tu na tym kanale, jeżeli zasubskrybujecie Państwo ten kanał i włączycie dzwoneczek, będziecie mieli nowe, świeże informacje na tematy związane z B H P. Będę chciał ludzkim głosem, jak to się mówi, wytłumaczyć, o co chodzi, ponieważ prowadzę szkolenia od kilkunastu lat i zauważyłem, że wiele aspektów związanych z B H P jest nieznanych osobom prowadzącym firmę. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji. U góry pojawi się kontakt do mnie. Jeżeli masz jakieś pytania, dzwoń, pisz. Oczywiście bezpłatnie udzielam wszelkich informacji.